Hej, cześć, witajcie, z tej strony Błażej i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jest ze mną gość specjalny, który właśnie tutaj wjeżdża Mercedesem. Jest to mój gość specjalny. I w tym odcinku porobimy sobie drifty, właśnie się z nami przywitał. W tym odcinku porobimy sobie jakieś drifty tym oto Mercedesem moim z eventu halloweenowego. Tak, on też ma kanał na YouTube, Jan Jan, serdecznie polecam, też ma bardzo fajne odcinki i lubię go oglądać, także zachęcam też jego do subowania, jak i też również, żebyście mnie zasubowali. Także myślę, że możemy wsiadać, wsiadamy, myślę. Niech pojedzie swoim, albo dobra, już pojedziemy tak. Albo dobra. Dobra, już porobimy sobie tutaj jakieś drifty. Tym Mercedesem można, o, na polach. Taki szybki odcinek lightowy, bo nie mam w sumie co wrzucić tak pomysłu zbytnio. Więc tak sobie podriftujemy troszkę tym Mercedesem, zobaczymy, co on potrafi. Zachęcam też do zobaczenia moich ostatnich filmów z różnych serii, na przykład z oceniania i omawiania różnych samochodów poszczególnych w Polish Car Driving, także też zachęcam. Zachęcam właśnie też do subowania Jan Jan, on ma taki kanał na Polish Car Driving, też bardzo fajne filmy robi na jego kanał, więc zachęcam też, żeby go subować. Także myślę, że sobie jeszcze tutaj chwilę podriftujemy. Fajnie, tym Mercedesem. No, tak fajnie się driftuje. Także w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Ze mną był tutaj mój serdeczny gość, jakże i mój kolega Jan Jan, to jest jego kanał na YouTubie. Także to by było na tyle. Cześć i czołem.